Cześć! Dziś pytanie, jak przygotować się do wystąpienia online, więc i film nagrywam nietypowo w programie Microsoft Teams, aplikacji, z której korzysta nasz uniwersytet. To tu większość zajęć w tym semestrze będzie miała miejsce, więc bardzo możliwe, że w tym środowisku przyjdzie Ci prezentować efekty pracy grupowej, być może zdawać egzamin ustny, a kto wie, może i bronić pracy dyplomowej. Dlatego warto przygotować się do takiego wystąpienia. Co jest najważniejsze? Oczywiście nic nie zastąpi warstwy merytorycznej. Musisz wiedzieć, o czym mówisz. Ja tymczasem podam Ci kilka wskazówek technicznych, które wesprą Twoją prezentację. Zadbaj o naturalne oświetlenie. Ustaw się przodem do okna. Tak oświetlona postać będzie dobrze widoczna dla odbiorców, a dzienne światło poprawi jakość wideo. Absolutnie nigdy nie ustawiaj się tyłem do okna. Obraz będzie prześwietlony, Twoja postać ciemna, a odbiorcom będzie trudno skupić się na tym, co mówisz. Zadbaj o to, co dzieje się za Tobą. Bardzo popularne jest nagrywanie się na tle regału z książkami. Nie zaszkodzi też odrobina roślinności. Możesz także zdecydować się na minimalizm i wykorzystać wolną ścianę. To mój wybór. Wtedy nic nie odrywa uwagi Twoich odbiorców od tego, co mówisz. W ostateczności możesz wybrać wbudowane wirtualne tło w Microsoft Teams. Pokażę Ci, jak to zrobić. Wybierz więcej działań, zastosuj efekty tła i spośród możliwych obrazków wybierz ten, w którym chcesz się znaleźć. Następnie kliknij zastosuj. Ja już jestem w moim wirtualnym studiu. Ustaw kamerę na wysokości oczu. Będziesz się lepiej prezentować. Widok od dołu jest niekorzystny. Kup podstawkę pod laptop albo wykorzystaj kilka książek. Patrz prosto w kamerę. Jest to niezwykle trudne, bo naturalnie chcemy patrzeć na naszych odbiorców albo na siebie, sprawdzając, czy dobrze wyglądamy. Jednak zachodzi tutaj efekt selfie. Jeżeli patrzymy na ekran, nasi odbiorcy mają poczucie, że patrzymy w dół, tak jak ja teraz. Dlatego niezwykle ważne jest, jeżeli chcemy, żeby nasi odbiorcy mieli poczucie, że utrzymujemy z nimi kontakt wzrokowy, patrzenie w oko kamery. To tylko kilka wskazówek. Śledź naszą stronę. Szykujemy w naszej ofercie na nadchodzący semestr szkolenie z wystąpień publicznych online. Do zobaczenia!